Przyjmij, Boże, do Królestwa swego swoje dzieci. Drugi Koryntian, rozdział siedemnasty, werset osiemnasty. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe, a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i poruczył nas służbę pojednania. Wczoraj mamusia miała kolonoskopię. Wziernik nie wprowadzono do końca z powodu wielkiego bólu. Serce mamusi odmówiło pracy. Podano mamusi aparaty z tlenem. Cały dzień z mamusią była córka Janina. Wczoraj szóstego drugiego dwa tysiące szóstego roku w nocy o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt umarła mamusia na rękach córki Marii. Śmierć miała bardzo lekką. Boże kochany, daj jej udział w pierwszym zmartwychwstaniu, udział w tysiącletnim Królestwie Niebieskim, daj jej życie wieczne z wszystkimi jej przodkami krewnymi na nowej ziemi w towarzystwie Boga i Baranka. Przyjmij ją do Królestwa Bożego jako świętą, okrytą sprawiedliwością Bożą. Amen.